Hej, chciałabym Wam pokazać, jak wygląda obecnie moja pielęgnacja poranna. Co prawda jest już po 11, no ale <laughs> dzisiaj mam trochę obsługę życiową. W tej chwili używam toniku Pyunkang Yul. Nie wiem, jak to się wymawia. Jest to tonik z koreańskiej pielęgnacji. Mam nadzieję, że go tutaj widać. Co lubię w tym toniku, to to, że nie jest on bardzo taki typowo rzadki, wodnisty. On ma taką konsystencję lekko żelową. Nie lepi się, ale jest taki po prostu minimalnie bardziej gęsty niż zupełnie toniki na bazie tak totalnie wody. I kończy mi się już. Myślę, że na pewno kiedyś do niego wrócę. Po prostu teraz będę szukała czegoś nowego, bo bardzo mnie po prostu <laughs> interesuje temat pielęgnacji i chcę zobaczyć, co tam jeszcze fajnego można odkryć, ale to jest na pewno produkt, do którego wrócę, dlatego że jeżeli macie cerę suchą, to on już w tym kroku delikatnie Was nawilża właśnie przez to, że ma w sobie esencję, jakby dwa w jednym. Dlatego bardzo polecam ten tonik. Ja również nakładam na szyję. Gdzieś tam podsłyszałam, że tak naprawdę pielęgnacja twarzy powinna się kończyć na cyckach. <laughs> Okej, to był pierwszy krok. Kolejny krok u mnie to jest zawsze serum. I ja teraz nie mam tak jak wcześniej, że po prostu kupowałam tonik, serum, krem pod oczy i krem i dzień w dzień jechałam po schemacie. Teraz staram się troszeczkę obserwować swoją buzię i tak jakby nakładać danego dnia to, co wydaje mi się, że jest potrzebne mojej skórze. Trochę zmieniłam podejście do pielęgnacji. W tej chwili mam aż 3 sera w zasadzie w swojej toaletce. Mogę Wam pokazać. Raz, dwa i trzy. I teraz tak, kiedy potrzebuję tylko nawilżenia i zazwyczaj na noc, sięgam po prostu po taki typowy nawilżacz i wygląda on tak. To jest takie serum, które nie robi żadnej szkody, więc mam pewność, że jak go nałożę na noc, to po prostu zadba o nawilżenie. To jest Skin 79, też już mi się kończy. To jest taki typowo żelowe serum. Jest ok, natomiast nie robi rewolucji na mojej buzi. Dlatego zazwyczaj jak jadę gdzieś na przykład w podróż, to on ląduje na noc, a na dzień coś troszeczkę bardziej agresywnego. I teraz jeden z nich to jest Veoli Botanica, to jest taki Focus Lifting Milk, które ma to serum za zadanie jakby liftingować naszą buzię. I świetnie to robi. Naprawdę jest efekt wow. W ogóle te dwa produkty, o których teraz powiem, plus potem krem, to są takie jakieś rewolucje w mojej łazience, toaletce. I no trochę zdradziłam koreańską pielęgnację, bo poszłam właśnie w polskie produkty. I jestem po prostu w szoku. On troszeczkę pachnie takim mlekiem i dzisiaj go nałożę. A drugi produkt to jest Skintra. I to jest takie serum, nazywa się Reviver i ma w swoim składzie jakieś szalone rzeczy, bo ma Jakieś kwasy, jakiś filtrat. Ja za bardzo nie kojarzę tutaj tych składników akurat, ale on daje taki efekt. Jest wodnisty i jak go nałożycie, to szczypie lekko. Jak sobie obczaicie na stronie, tam jest napisane, jaki produkt nad czym się skupia, czy na nawilżeniu na przykład, czy na rozjaśnieniu, czy na złuszczeniu skóry, to to jest jakby typowy nawilżacz. Trochę mnie zaskoczyło, że szczypie przy nałożeniu, ale jest rewelacyjny naprawdę. Ale dobra, lecimy z tym mlecznym serum. Ogólnie ono tak lekko pachnie właśnie takim mlekiem, takim ryż na mleku, coś w tym stylu. Bardzo to jest przyjemny efekt, naprawdę, to jest takie ukojenie. Jest takie lekkie wrażenie, że buzia lepiej wygląda, naprawdę. Lekko się po tym człowiek lepi. Poczekam, aż to się wchłonie i zaraz Wam powiem, co dalej. Następny krok to jest u mnie krem pod oczy i w tej chwili używam z tej samej firmy co tonik. Nie będę już tutaj kaleczyć. Jest ok, ale nie porwał mnie jakoś bardzo. Kończę już ten produkt, zastanawiam się, co kupić następnego i kusi mnie właśnie zdradzić po raz kolejny koreańskie kosmetyki i zakupić krem pod oczy właśnie od Veoli, tej samej firmy co serum, które przed chwilą nakładałam. Dajcie znać, czy polecacie jakiś fajny krem pod oczy. Ten jest ok, jeżeli nie potrzebujecie dużego nawilżenia i treściwej konsystencji. Ja potrzebuję i dla mnie jest troszeczkę za delikatny, ale jest jak najbardziej w porządku, robi swoją robotę. Nawilża, ładnie się utrzymuje pod makijażem, z korektorem, nie ma żadnego problemu.
Śledzę twój ruch, odczytuję słowa z ust.
Ok, więc tak wygląda ten krok. Następnie używam kremu od właśnie Skintry Let Your Skin Feed On. Tak on wygląda. To jest krem, który mnie zaskoczył, dlatego że ja jestem fanką raczej cięższych kremów, takich treściwych. I on skubaniec ma taką jakąś konsystencję nieoczywistą, że teoretycznie jest delikatny, a w rzeczywistości bardzo treściwy. Nie wiem, jak to opisać, może uda się to pokazać przy nakładaniu. Ale jak się go wyciska, to jest taki sobie po prostu kremik. Natomiast jak już się go nałoży, to jest moc. To jest bardzo dobrze właśnie nawilżający krem. Jak dla mnie absolutna miłość. Trochę go nadużywam. Widzicie, nie nakładam go wcale tak mało.
Gotowi na kolejny
Myślę, że wiele osób pomyślałoby, że już tyle rzeczy nałożyła, że to już koniec, a jednak jeszcze nie. <laughs> Jak wiecie, ja kremu z filtrem używam cały rok i to jest takie moje motto i mam nadzieję, że się szybko nie postarzeję <laughs> bardzo, bo chronię swoją buzię przed działaniem promieni UV. No i w tej chwili wykańczam, albo przynajmniej staram się wykończyć Benton Mineral Sun Cream 50, który nie lubię go za bardzo. Może też kwestia tego, że wcześniej go źle używałam, bo nie używałam kremu normalnego, tylko od razu po toniku, po serum nakładałam ten krem jako krem. I on mi się troszeczkę jakby ważył z tonikiem, rozwadniał. Z kremem jest trochę lepiej, jeżeli nałożę go na krem, natomiast no nie jestem jakąś super fanką. Czeka na mnie w kolejce Sensum Mare Algo Drops, więc mam nadzieję, że będzie lepiej. No ale zakończam zawsze swoją pielęgnację kremem z filtrem.
Po drugie, idziemy ulicą wśród ruin i zgliszcz.
I to tyle. Słuchajcie, tak wygląda moja pielęgnacja, tak wygląda moja buzia teraz po. Jest przygotowana, żeby nakładać makijaż, natomiast jest niedziela i ja dzisiaj nie zamierzam się tutaj tapetować, że tak powiem. Także tyle. Życzę Wam miłej niedzielki.